Ja się mogę z Mateusza, dzisiaj będę grał w Bedwars. Okej, widzowie, dzisiaj będziemy grali w Bedwars T i jak to się nazywa? Um, zostawcie łapkę w górę i suba. Jak będzie po, na moim kanale tysiąc subów, to pokażę moją twarz lub dziewięćset pięćdziesiąt subów. To więc co? To gramy w bedy. W solo, w solo najlepiej.
Nasza jaba.
Solo, solo. Dobra. O. Baby yoga. Hagi, wagi, królik, komin, farby. E, dobra. E, uuu, forma, forma. A, okej, co? Różowy, no to czym jest? O. Chyba farbami, nie wiem, nie pamiętam. Kurde, szkło kupiłem. A miałem glinę. To więc zaraz mi ktoś rozwali, jakiś progres.
Niestety.
No bo ja tak zbytnio, wiecie, widzowie, nie umiem zbytnio grać. Ja już jakieś pół roku nie grałem w bedy.
No.
To więc no. Ciągle nie gadaj. No i widzicie, widzowie. Sorki, jak ciągle moja siostra co chwilę coś gada, no bo przez nią właśnie widzicie, co się stało. No i tak, że się na nią drę. Tylko czasami właśnie gdy gram, na przykład jak farminga, bo możliwe, że jutro o szesnastej mogę nagrać farminga, mm, lub nawet o piętnastej. Albo nie, jutro chyba nie wyjdzie. Ojej. Bo jutro wcale nie nagram, może jakiegoś innego shorta i tyle. Ojej, oj, to się nie uda, dobra. E, następną rękę gramy. To więc za dwa dni mogę nagrać, czyli w piątek. Hmm. Różowi, czy... Dobra, biali. Aby byli biali. O, kurde. O, nowy git. Dlaczego tak długo mam czekać? Poczekamy jeszcze trochę. Hmm, tylko... Hmm, no to jeszcze może tak z dziesięć arenek zagramy i koniec tego filmu najwyżej, no bo tak... Aby chociaż trwał dwadzieścia minut. Czy dwadzieścia pięć minut.
Ostatnio nagrałem farminga film, który trwał chyba około godziny. Tak, chyba godzinę cztery czy coś takiego. O, wreszcie odliczanie, dobre. Najlepsze. Halo, halo. O Boziu, kur. Dobra, e, okej. Jak to w ogóle jest kolor? A, to kogo to się spawni? Spod dołu? Dobra, teraz tego błędu nie zrobię. Jest. W ogóle jestem niebieskim. Dobra. Czasami też jak dobrze gram, że ja taki umiem ten kryty zadawać, że ja kogoś tako załatwiam, że ja nie wiem. Czerwony chyba jakiś prosem niby jest. Teraz serio snupem. I zaraz spadniesz do kanionu. Aha, dobra. Jeju. I teraz mnie rozwali, bo teraz wiem, że on jest prosem. Kurde. On tego nie wie, on tego nie wie, a ja wiem. On tego nie wie, a ja wiem. On tego nie wie, a ja wiem. Puf. Kurde, o kurde, o kurde. Mówiłem, widzowie, że nie umiem grać. O, o kurde, przepraszam, yy, żartowałem, umiem grać. Żartowałem, umiem grać. <laughs> To właśnie mówiłem, że umiem właśnie takie kryty czasami zadawać, że jak właśnie widzieliście. Mm. Dwa T N T-ki, fireballa, dwie, fire... O. Teraz tego hop, hop. I lecimy tylko i lecimy gdzieś tam, nie wiem, gdzieś się skitrać może. Ale nie będę się kitrał, tylko gdzieś idę może właśnie do zielonego. To jest zielony, zielony. Um, nie jestem daltonistą, weź. <laughs> Czasami tu właśnie rozróżniam kolorów, bo tu bedy, no. Ja nie daltonista. Sorry. Ja też czasami nie rozróżniam kolorów, to nie oznacza, że już jestem daltonistą. No. <laughs> Dobra, lecimy. O, o, zbroja. Tak. I do skrzynki.
Tylko co najgorsze, że... Nie. Dobra, myślę, że tam zielony i mi pokona. Raz, dwa, <laughs> Zielony mnie pokona palcem. <laughs> Uuu. Ulala. To, to, to słabo wygląda.
Mhm.
To bardzo słabo wygląda. Jest, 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 jest. Dobra. Usunąłem jeden ten. Jabłuszko złote. Dobra. Kurde no. Chciałem spróbować czegoś tu. Ej, dobry. Okej. Siu, okej. O, zombie! Mieczyk, dobra, lecimy. I teraz miałem się... Mam tylko do zielonego do pokonania. Spróbujemy drugie miejsce zająć lub pierwsze. Okej. O! A ja mam zielonego czy białego? Boże, z daleka to wygląda jak... To był żółty. Czy białe, Boże, no. Ju, kurde, no. I... Czy to... Zginę? Nie, no, nie, no. On nie zginął, ja nie zginąłem. Dobrze, że ja nie zginąłem, no ale... Dobra, dobra, dobra. Jest git, jest git, jest git, jest git, jest git. Nie pytajcie, co ja robię, ja nie wiem, co ja robię. Nie wiem, co ja robię. Ja nie wiem, co ja robię. Kurde, ale dobrze, że chociaż drugie miejsce zająłem. Spoko, już osiem minut ten filmik trwa. Jeszcze raz gramy. Nie wiedziałem, że dopiero moja druga gra i będzie drugie miejsce, no. To jest to piękne. Sigma. Sigma. No weź ty Stevie wyjdź. To jest Sigma. Sigma. To jest Sigma. Sigma. To jest prawdziwy Sigma. Nie to, to ten Steve. To jest Sigma. Sigma się odezwał. Sigma. Sigma. Dobra, nie będę robił z siebie głupka. Sigma.
Nie.
Sorry, czasami mam takie duże A D H D, że ja nie wiem.
Ale brudka, ale brudka. Wow. Uciekł. Trzecia runda. Trzecia runda. I siup. I siup. I siup, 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 siup. Wsteczny, wsteczny, kurde. O, niebiescy. Myślę, że różowy. A nie, bo to flaming, a tu niebieski, dobra, nieważne. Flaming jest tylko różowy, chyba nie ma flamingów niebieskich. Chyba że jakiś dmuchaniec. Czy tam jakiś flaming normalny, przekoloru, przemalujesz go na niebiesko, ale prawdziwy flaming, który przemalujesz go na niebiesko. W ogóle lubię do, dużo gadać, to więc was nie będę zanudzał. Chyba że dużo gadam i was to wkurzę, no to piszcie tam w komentarzach, czy was to wkurzy, czy nie. To będę mniej najwyżej gadał. No spróbuję, bo ja taki jestem rozgadany, że wy nie wiecie. Że ja bym tylko gadał i gadał. U, Sigma, bratku, Sigma. Dobra. Gdzie czerwony? Czerwony u białych. Ja u czerwonego. Będę zaraz. Ej, no idzie jak z górki. Już zaraz komuś pierwszy B, pierwszego beda rozwalę. Um, nie było mi tutaj.
Mateuszan.
No. Dobrze mówisz, Mateusza. Kurde, tu jest czerwony. Myślę, że tu go nie ma. Ja pierdzielę. Pierdzielę. J, J. No nie, gdzie ten czerwony? Ja chcę tylko jemu zrobić prima aprilis. Żeby go też wystrzeliło w niebo. Trzy, cztery, pół. No wiem, że jestem daltonistą. No wiem, różowy. No czego jęczę, kurde. <clears throat> Ja chyba jęczę w grobie.
Mm, dobra, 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 hu, hu, hu. Tutaj raz tu, raz tam, raz tu, raz tam. I lataj sobie, kurde, za innymi, że tu masz polecieć, bo tutaj ktoś cię atakuje, bo ktoś tutaj pierdzi na twoją bazę. Jeszcze muszę sobie jakiś statyw, kurde, kupić, żeby mi ten telefon trzymało. Dobra, git, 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 kurde. Oj, oj, oj. Aj! Zbyt mocno dostałem. Oberwałem takim pociłkiem, że ja nie wiem. No gdzie? Jak? Sorry bardzo, że tak... Sorry widzowie, że tak się bardzo drę. W ogóle piszcie jeszcze w komentarzach od razu, czy wam się w ogóle takie filmy podobają. O Boże, jeszcze żebym poszedł, kurde, tak że... Jeszcze... Nie wiem, czy w długo, czy w solo. Dobra, dalej w solo. A właśnie, to tu możemy w skrzynki może w solo zagrać. Czy zapomniałem, jak to się kurde nazywa? Zapomniałem, skrzynki, ja to nazywam. No. Tylko wątpię, że ktoś tu w ogóle gra, no to... Ja mogę jeszcze możliwe, że za w piątek może nagram z Survivala, może nagram film. Może w sur Survivala zagram. No właśnie, co tu jest do roboty? Dobra, bo w Survivala to już też dawno nie grałem, tylko to już prawie już koło roku. To więc no. Dobra, duosy. Chyba ja tu miałem jakieś grę, grę, grę jakoś, ale dobra, zapomniałem.
A ja to?
Mm. Kurde. Jeszcze się zastanawiam nad tymi ciężarówkami tymi, ale nie no. No dobra, nieważne, nie będę zanudzał. Puf. Jeszcze źle poleciałem. To raczej tak zanudzałem. Przepraszam bardzo widzowie, no.
Mati!
Hmm.
O czym ja się zapomniałam?
E, dobra, e, sorry, że mnie nie słyszeliście. Sorki, bardzo przepraszam. No to dobra, biegniemy. G, G. Eee, money, money, hej, hej, what the fuck, co, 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 co? No, po tej arenie po prostu jeszcze dołączę farminga, ale to będzie bezsensowne. Dobra, nie wiem, po tej arenie może już skończymy nagrywanie. Bo to już będzie chyba równo dwadzieścia minut trwało.
Może będziemy lat twój.
No właśnie. Oki, okidoki, okidoki. Niebieski leci jak psychol. Skąd wiem, bo wiem. Bo wygląda jak psychol, co? I pewnie teraz się cofnie i do mnie nie przyjdzie. O ty bambiczku! O ty bambicu! Hupu! Oj, to było za mocne.
Kogut tam jest.
Patrz, hop, hop, hop. I patrzcie, jak on mi rozwali, to od razu ja go rozwalę. He, żartuję, ja nie umiem bić! Żartuję, ja nie umiem walczyć nawet, ja nie umiem meczykiem się obsługiwać.
<laughs> Umiesz, umiesz.
Nie umiem. Cicho tam, nic nie umiem. Nawet nie umiem gadać.
<laughs> Umiesz gadać.
Nie umiem. Dobra, Karola, cicho. Dobra, czekamy, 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 czekamy. E, dobra, la, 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 la. Gdzie niebieski sra? Gdzie niebieski sra? Gdzie niebieski sra, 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 sra? Dobra, patrzcie, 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 jakie to jest dobre, patrzcie, jakie to jest dobre, po prostu to jest, po prostu to jest mua, kurwa. E, dobra, widzowie, e, ile to już trwa? siedemnaście minut, dobra, e, powinno chyba to tyle starczyć, no to dobra. No to, to nara. No i piszcie w komentarzach, czy dobrze wam się oglądało i czy mogą być takie filmy.